Ja, widzowie, jednak zrobię wam mały opening dzisiaj, bo aż czterdzieści, w sumie nie czterdzieści, czterdzieści cztery takie yy, za, yy, za coiny, a jutro wam nagram za dwadzieścia tysięcy. Dobra, zaczynamy. Na razie słabo. No weźcie, dajcie coś. Halo. O, Fastgate. No, Fastgate. Nie garzę żadnego mityka? Serio? Chica, Fastgate. No słabo. Mm, to takie słabe. Jak ja otworzę wszystko, nawet mi jeden mityk nie dropnie, to, to, to ja nie wiem. To ja się załamię. Yy, jak naprawdę nie poleci mi nad mityk. Yy, może poleci. No, dobra, otwieram nosem. O, Fastgate. Nie działa. Nie, nie, nie. Naprawdę mi nad mityk nie poleci? Serio. Ile Fastgate'ów było? O kurde! Jednak, jednak poleciało, widzowie, jednak dropło. Okej. Jednak gold, golden drop, no. Jak widzicie, widzowie, nic dobrego nie poleciało, ale na bonus otworzymy sobie Endo Gifta, może shiny. Kurde, normal Endos. Papa, widzowie.